Cześć wszystkim. Dzisiaj opowiemy sobie o przedwojennych monetach obiegowych, a właściwie o monetach z okresu międzywojennego, czyli z lat pomiędzy zakończeniem I wojny światowej a początkiem II wojny światowej. Tutaj mamy monetę 5-złotową z wizerunkiem Józefa Piłsudskiego. Moneta została wprowadzona do obiegu 5 grudnia 1934 roku rozporządzeniem ministra skarbu. Monety zostały wycofane na podstawie rozporządzenia ministra III Rzeszy wydanego 22 listopada 1939 roku, w czasie, gdy już na terenie Polski panowało generalne gubernatorstwo. Według okupujących Polskę Niemców monety wybijane w srebrze w okresie II Rzeczpospolitej należało obowiązkowo wymieniać na pieniądz papierowy. Nie wolno było trzymać wtedy srebra ani złota, więc te monety, które były bite jako monety posiadające kruszec w sobie srebrny lub złoty, właśnie był obowiązek oddania tych monet dla Rzeszy Niemieckiej. Monety umieszczono godło orła w koronie. Poniżej mamy rok bicia tych monet. Monety były bite od 34 do 38 roku, czyli przez 4 lata. Nakład monet tych 5 złotówek w sumie wyniósł prawie 10 milionów. Jest to 9 milionów 600 tysięcy. Takiej monety wynosi 11 gramów, średnica 28 mm oraz stop 750 srebrny, czyli 75% wagi tej monety to srebro. Rant monety jest ząbkowany, monety były wybijane stemplem zwykłym i była to zwykła moneta obiegowa. Na rewersie umieszczono lewy profil marszałka Józefa Piłsudskiego. U dołu z lewej strony widać znak Mennicy Państwowej w Warszawie. To jest ten tutaj znaczek.
Także monetę 5-złotową, ale z innym orzełkiem. Ten orzełek fachowo nazywa się orzełkiem strzeleckim. Sama moneta była bita jako moneta okolicznościowa, także w srebrze stopu 750. Te wszystkie cechy fizyczne tych dwóch monet są takie same, więc nie będę już ich powtarzał. Także ta moneta podlegała tym restrykcjom III Rzeszy. No ale wróćmy do tego wizerunku. Moneta upamiętnia 20. rocznicę wymarszu pierwszej kompanii kadrowej Legionów. Także moneta 10-złotowa była bita z tym wizerunkiem orzełka strzeleckiego, więc to możemy spotkać na monecie 5 i 10-złotowej. Awersu znajduje się orzełek legionowy, wzorowany na orzełkach z czapek legionistów z 1914 roku. Jest on otoczony napisem Rzeczpospolita Polska, a na dole widnieje napis nominału tej monety, czyli 5 zł. Na rewersie tej monety także jest wizerunek Józefa Piłsudskiego, lewy profil. Jedyne, czym ta moneta różni się od zwykłej monety obiegowej, jest to rok wybicia, który się znajduje o tutaj w tym miejscu. I tu mamy 1934 rok. Tak samo były wybijane monety dwuzłotowe. Wizerunki, daty mamy takie same jak przy monecie obiegowej. Zostały wprowadzone do obiegu w 67. rocznicę urodzin marszałka Józefa Piłsudskiego. Jest to 4,4 grama, średnica 22 mm, rant także ząbkowany i nakład tych monet przedstawia się następująco. Monety z 1934 roku jest to 10,5 miliona oraz monety dwuzłotowe z 36 około 75 tysięcy sztuk. Według różnych katalogów możemy się dowiedzieć, że monety 5, 2 i 10 złotowe posiadały także swoje wersje próbne, które można nabyć w jakiś sposób za bardzo duże pieniądze. Takie monety nabierają już wartości historycznej. Nie są to typowe monety, w tym przypadku bulionowe, czyli junk silver do zbierania, do budowy swojego stosu srebra. Na przykład moneta z orzełkiem strzeleckim. Spoglądałem sobie tutaj na aukcję. Nawet jeden egzemplarz został sprzedany za 500 zł. W podobnym stanie zachowania, który jest tutaj. Nie była to moneta w slapie, nie miała gradingu. Zwykła moneta obiegowa, tak jak tą, którą tutaj trzymam. Taka moneta w takim stanie około 150 zł. No, czyli widzimy, że wartość numizmatyczna tych monet jest znacznie większa niż srebro, które znajduje się w środku. To by było na tyle o przedwojennych monetach z wizerunkiem Józefa Piłsudskiego i zapraszam do oglądania następnych produkcji. Cześć!